Bonjour les amis, David Gaboriaud, ambasador French Touch. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić francuskie quiche Lorraine, czyli tarta na kruchym spodzie z boczkiem wędzonym i z porem. Kruchy spód już gotowy. Mąka, masło, woda, sól i jajko, które mieszacie razem, rozwałkujecie od razu do foremki. Teraz trzeba nakłuwać widelcem. Kroimy por, słuchajcie, na cienkie plasterki. Do oryginalnej quiche Lorraine we Francji występuje lardon fumé, czyli wędzony boczek pokrojony w takich zapałkach. Używam akurat ten produkt prosto z Francji, który znajdziecie w sklepach Biedronki w ramach akcji handlowej French Touch od 17 do 23 października. Na patelni smażę lardon fumé, czyli wędzony boczek bez tłuszczu. Boczek już powolutku się karamelizuje, odpuścił swój tłuszcz, w związku z tym więcej tłuszczu nie jest potrzebne. Jest idealny moment, żeby rzucić por. I całość duszę jeszcze przez kilka minut. Doprawiam trochę solą i uwaga, kochani, teraz idzie francuski zabieg spa. I kochani, to jest bardzo ważny etap, teraz to przed chwilą zrobiłem, czyli wlewane białe wino i odczekanie, aż to wino się redukuje zupełnie. A boczek i por będą ugotowane, będą po prostu nabierały całego tego aromatu, co jest istotnym elementem przy gotowaniu właśnie quiche Lorraine, żeby naprawdę dać całym jakby quiche jak najwięcej smaku. Jak już wino całkiem odparowało oraz por jest miękki, to można zbierać zawartość patelni i przerzucić do miski. Super zapach, boczek, por, białe wino. Tyle wystarczy do szczęścia. Kolejny etap przepisu do quiche Lorraine jest przygotowanie masa śmietankowo-jajeczna, czyli do tego potrzebne są jajka oraz 300 ml śmietankę, ale zanim wlewam śmietankę, rozbijam tylko jajka w całości. I mieszam wszystko razem, żeby połączyć jajko, żółtko i śmietanki razem. Ważne na tym etapie, żeby doprawić solą i pieprzem. Ostatni etap jest tutaj ser, który można zetrzeć do miski z śmietanką i jajkami. Warto używać ser z charakterem, który nada dodatkowego smaku do naszej quiche Lorraine. I wymieszam ser ze śmietanką i jajkami. Masa jajeczno-śmietankowo-serowa gotowa, boczek z porem również. Brakuje, wiem co, kruche ciasto, w lodówce się słodzi. Na spodzie, już nakuwanym widelcem, wrzucam por i boczek. I teraz na to mogę wlać masę jajeczno-śmietankowo-serowej. I gotowe do pieca. Gotową tartę wkładam do rozgrzanego piekarnika w 180 stopniach. Termoobieg.
I pieczę około 30-35 minut, aż góra będzie ładna, zezłocona. Kochani, spójrzcie na to piękne quiche, zezłocona, widać por, widać troszkę boczku na kruchym spodzie, jak się właśnie robi we Francji. Cała sztuka polega na tym, że używamy najlepsze składniki, robimy to w 35 minut i możemy to podawać z sałatką, tak jak się robi we Francji. Bon appétit! Oui, oui, bien sûr. Magnifique. <laughs> Dziękuję, kochani, za wspólne gotowanie i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinku na kanale YouTube Biedronka.